Cześć, nazywam się Witek Ślendakowski i chciałem dzisiaj Cię zapoznać z jednym z podstawowych ćwiczeń, od jakiego należy zacząć naukę na jakimkolwiek instrumencie, czyli od poznania gamy durowej. Taką podstawową gamą durową będzie dla większości instrumentów C-dur. Zobacz, jak C-dur wygląda na gitarze. Dźwięk C mamy na trzecim progu piątej struny, struny A. Struna A brzmi tak, a na trzecim progu mamy dźwięk C. Kolejnym składnikiem gamy C-dur jest dźwięk D. Mamy go na czwartej strunie. Pusta struna czwarta to właśnie jest dźwięk D. Po kolei dźwięki C i D. Trzeci składnik to jest dźwięk E i on jest na drugim progu. Przyciskam go środkowym palcem. Po kolei C, trzeci próg na piątej strunie, pusta struna D, drugi próg E i kolejny składnik. Serdecznym palcem przyciskam na trzecim progu struny D, to znaczy czwartej struny. Kolejny składnik to pusta struna trzecia, to jest dźwięk G. Wracając od początku, C, D, E, F, G. Kolejny składnik. Na trzeciej strunie drugi próg, dźwięk A. Kolejny to pusta struna druga, dźwięk H. I ostatni dźwięk znowu C, oktawę wyższy, na pierwszym progu drugiej struny. Jeszcze raz od początku. I to samo zagrajmy z powrotem. Od wysokiego dźwięku do najniższego.
Zwracaj uwagę na to, żeby grać odpowiednimi palcami. Od początku dbaj o to, by za trzeci próg odpowiadał palec serdeczny. Puste struny bez naciskania. By o drugi próg zawsze dbał środkowy palec. Później dźwięk F, znowu mamy trzeci próg, więc palec serdeczny. Dźwięk G, pusta struna. Znowu mamy środkowy palec, bo drugi próg na trzeciej strunie. Pusta struna H. Za pierwszy próg, o pierwszy próg dba palec wskazujący. Dbaj o to, żeby palce były jakby w pogotowiu nad progami, żeby nie podnosiły się daleko od gitary, tylko żeby były blisko nad progami. Ćwicz najpierw w wolnym tempie. Gdy będziesz to robił bezbłędnie, zaczynaj przyspieszać. Przyspieszaj do takiego tempa, aż zaczniesz się mylić. I wystarczy. Następnego dnia poćwiczysz, już będzie szybciej. Dobre opanowanie gamy pomaga później w graniu melodii różnego typu. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Ci za uwagę i życzę owocnych ćwiczeń.